W przedstawionym zadaniu mamy następującą treść. Niech zbiór X jest równy. I mamy w nawiasach klamrowych takie podzbiory. T T, W W, X X, Y Y, Z T. A polecenie jest następujące. Sprawdź, czy zachodzi relacja zwrotna. Jak takie coś się robi? Ano, na sam początek przypomnijmy sobie, co to takiego jest nasza relacja zwrotna. Otóż, teraz będzie bardzo ważne. Relacja zwrotna to taka, gdzie każdy element, podkreślam jeszcze raz, każdy ma połączenie sam ze sobą. Czyli, że występuje w tych nawiasach dokładnie taka sama liczba lub litera, w zależności od naszego zbioru. Musi być identyczność. A jak to wygląda w naszym zbiorze? Sprawdzamy po kolei. W pierwszym podzbiorze T T zwrotność jak najbardziej jest, ponieważ mamy te same dwa elementy, prawda? Analogicznie będzie w drugim podzbiorze W W, w trzecim X X i w czwartym Y Y również. No dobrze, jak na razie mamy pełną relację zwrotną. A podzbiór Z T? A no właśnie, tutaj już relacji zwrotnej nie będzie, bo jak z definicji mówiliśmy, każdy element musi mieć połączenie sam ze sobą. A jest tutaj takie? Oczywiście nie ma. No okej, to pewnie spytasz, co dalej? Ano już zdradzam. Skoro w niektórych podzbiorach występuje relacja zwrotna, a w jednym chociaż nie występuje, to mówimy, że coś jest niepełne, prawda? I ponownie mówimy, że jest to relacja niezwrotna, bo częściowo zwrotność jest, ale też w pełni nie ma. Dla pełnego wyjaśnienia napiszę Tobie małą ściągawkę, że relacją zwrotną jest każdy element, gdy ma połączenie, czy też gdy jest w relacji sam ze sobą. Chodzi mi oczywiście o dwa te same. Zaś relacją niezwrotną oznaczamy taką relację, gdzie część elementów ma połączenie ze sobą, ale też część elementów takiego połączenia nie ma. Zaś relacją przeciwzwrotną oznaczamy relację, która nie posiada dosłownie żadnego elementu w relacji samego ze sobą. I to wszystko. No cóż, trudno to było? Jeśli tak, to możesz śmiało tutaj pozostać, aż zrozumiesz to zagadnienie w pełni. Zaś jeśli nie, to zapraszam Cię do kolejnych przykładowych zadań. Do usłyszenia!